Go, go. Gang z Albanii, to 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 gang, z Albanii, to gang z Odwieraj drzwi i VIP nam dawaj loże. Przyszli tutaj kilka świn, niech się tarzają po podłodze. Polej wódki braczą mym, a dla mnie z pomidorów soczek. Gdy zabierz. swój świski ryj, bo jesteś przykaz, czy płacić nie mogę. Przedjemy dzisiaj trochę siana w klubie GoGo Jesteśmy wulgarni szczególnie Mamy mordą mortoch chęć, są ty bracie, do tego skacz, tak Albanii na pierdala Rampam, pam pam pampam, ram, pam, pam ram. My robimy rap ram, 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 plus plus ram, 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 la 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 la, la. Kurwa z parasolem i ma bardzo niewyraźną, znajomą twarz. Pracownik miesiąca w klubie GoGo -Go, w kilku innych klubach odjebany staż. Dzisiaj wyruszamy na kozacki balet. Prowadzi nas pokrętych, w schodach w dół. Zaraz się rozegra, niezły kabaret. Wchodzi Galbania na czele król. Proszę wyszykować ładnie dla król.